Na pewno wiesz, że seryjny, krótki podnośnik, w jaki wyposażone było Twoje auto, nie nadaje się już do niczego, odkąd zamontowałeś zawieszenie podnoszące Twoją terenówkę. Wiesz również, że nawet na utwardzonej nawierzchni będziesz miał teraz problem z odpowiednio wysokim podniesieniem swojego auta, aby na przykład zmienić koło. Motointegrator jak zwykle ma dla Ciebie rozwiązanie. Podnośnik typu HiLift firmy Dragon Winch. Jest to nieodzowny element wyposażenia każdego auta terenowego. Wykonane z wysokogatunkowej stali, występują w długościach 48 oraz 60 cali długości, pozwalając Ci na wystarczająco wysokie podniesienie Twojego pojazdu. Podnośnik Farm Jack firmy Dragon Winch. Dla Ciebie od Motointegrator.